Siemano drogi widzu, w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić skrypt na sektory, który może wam się przydać na wasz serwer, pod dużą ilość graczy. Jeżeli nie chcecie kupować pluginu, a przyda wam się taki, to zdobędziecie go na naszym Discordzie, link macie w opisie, wymagania teraz wam się wyświetlają na ekranie w tym momencie. I tak, to przejdźmy może do podstawowej komendy dla gracza, jaką jest ukośnik C H. Mamy tutaj dostępne siedem sektorów. Dla mnie sektor dwa uciął, bo się coś mi zbugowało, ale wy to będziecie mieli tutaj. No to tak, mamy siedem sektorów, siedem zwykłych sektorów. Bo mamy tutaj jeszcze sektor V I P, czyli dla osób z rangu V I P i wyżej. Mamy jeszcze tylko spawn prywatny, czyli na przykład my się tam tepniemy, jakiś inny gracz się tam tepnie, to my go nie będziemy widzieć, tylko będziemy sami na tym spawnie. Mamy jeszcze opcję wylosuj kanał. Po kliknięciu tej opcji wylosuj kanał, wylosuje nam losowy kanał, na który nas przeteleportuje. I weźmiemy sobie na przykład, wybierzemy sektor sześć i pisze, że dołączono do kanału spawn zero sześć. Oczywiście mnie nigdzie nie przeniosło, ponieważ ja mam skonfigurowanego pod to pluginu, że przenosiło mnie na inne sektory, bo jest to pojedynczy serwer, ale wy możecie skonfigurować to pod siebie w całym skrypcie. I przejdźmy teraz, y, jeszcze raz do ukośnik C H. Klikniemy sobie sektor V I P i przenosi nas do kanału spawn zero osiem V I P. Tak samo będzie z prywatnym, spawn zero dziewięć prywatny. I teraz opcja wylosuj kanał. Klikniemy sobie wylosuj kanał. Jak widzicie, tu mi się już zbugowało. Wylosowano kanał spawn zero pięć. No i znowu mi się zbugowało. Klikniemy sobie jeszcze raz i teraz nam wylosowało spawn zero siedem. I tak, no z tych komend dla gracza to jest wszystko. Mamy jeszcze komendy administracyjne. Mamy takie coś jak admin C H, on off i spawn zero jeden, zero dwa i tak dalej. Piszemy sobie admin C H, na przykład off, dajmy na to sobie spawn zero jeden. Widzicie, kanał spawn zero jeden został włączony. Piszemy sobie C H. Mamy kanał jest wyłączony. Klikniemy sobie na niego, kanał spawn zero jeden jest wyłączony. Samo zrobimy sobie teraz. Damy sobie on spawn zero jeden. Widzicie, kanał spawn zero jeden został włączony. Możecie też skonfigurować wiadomości pod siebie. Piszemy sobie ukośnik C H. Jak widzicie, możemy teraz normalnie sobie wejść na ten kanał. Możemy zrobić tak samo z sektorami V I P. Piszemy sobie zero osiem. Oczywiście off spawn zero osiem. Piszemy sobie C H. Widzicie, sektor dla V I P teraz jest wyłączony. Nie możemy do niego przenieść. Możemy również włączyć kilka sektorów naraz, takich jak nawet spawn zero dziewięć i on też jest wyłączony.
Niestety, no, losowego nie włączymy, bo to jest niemożliwe, ale możecie to sobie włączyć w skrypcie. Możemy sobie na przykład wszystkie kanały wyłączyć, sobie zero jeden, zero dwa, zero trzy. Jak widzicie, te kanały są powłączane i gracz nie może się na nie przeteleportować. Permisję również możecie dostosować pod siebie. A ja co? Ode mnie to było na tyle. Skrypt znajdzie się w naszym Discordzie, wymagania macie na początku filmu. Link do Discorda macie w opisie, dlatego zapraszamy was do dołączenia i co? Widzimy się na Discordzie. Elo!